Dzień dobry, dzisiaj, a w sumie nie pytajcie się, czemu nagrywam Robloxa, no bo bardzo dużo muszę pracować. Nie dość, że pracuję nad nową piosenką, to jeszcze muszę ten serwer ustawiać, nie? Nowe budowle wsadzić, więc nie mam co nagrywać. Na szybko jakiś temacik weźmiemy. Tak, jedyny temacik, który mi się na głowę trafił. Poczekajcie. Wiecie, że ja uwielbiam komentować, no i jeszcze najbardziej wiecie, co ulu- lubię komentować? Ramy, dobra. No i czyli przewrócimy jedną taką małą ramkę. Czemu mówię małą? No bo oj, uwierz mi, było większe. Kto się wylosuje? Nie pytajcie akurat czemu tym wheelem kręcę. Los. Nie. No po co to jest? Dobra, nie, no, dobra. Dobra. To poczekajcie. Jak zakręcisz jeszcze raz, to dam ci free faldolce. Rozumiesz? To rozumiesz? Dobra, jak inaczej. Jak ustawisz, że będzie robione na Lynx, bo ona jest głupia. Pieniądze? Przecież bym ja tego nigdy nie... Jakimś dziwnym sposobem się wylosowało Lynx Medal. Dobra. Tutaj mi ten pięć farlolców. Czy serio? Znaczy nic, nie, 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 nic, nic, nic. Jak nie będziesz marudził, to dam ci kolejne piętnaście faldolców. Co? Free Forta! To jednak wcale nie został przekupiony przez mojego przyjaciela. Wcale, wcale, wcale. Nie no dobra, a tak do rzeczy, no nie żartujmy już, nie? Bo te żarty to... Hmm, sami ocencie. No ale to się też składa, jaki to jest rodzaj te, Teriana. Jak z emoji cat. No ale emoji cat trochę ten inaczej. No jak emoji cat to jest tak, że normalnie niczym nie, nieoryginalny content jest jeden rodzaj i zagrażają komuś, że normalnie go zabiją, nie? Że mówi już nie, no normalnie. Ja się ten dziwię, czemu oni nie dostają monetyzacji, nie? To jak samo z Terianem. A, znaczy druga wersja emoji. Dobra.
Druga wersja jest w miarę ok. Jakby nie będę się czepiał do normalnego kontentu, którym jest jakiś dziwny kot. Jakby wtedy, jakbym coś powiedział, to po prostu bym przyszedł na krytykę, nie? No to teraz tak samo z Terianami. To jest właśnie rodzaj Lynxxy_Meow, co... Czyli po prostu zwrócisz uwagę, to ona już się mówi. Się mało co nie dusi. Ale jest też inny rodzaj ten Teriana. Czyli ten spoko rodzaj Teriana. No, ale jak mu coś powiesz, to ci... No tak samo jak z ludźmi, no. Terian to, to, to ludzie w sumie. Tylko bardziej paranormalny. To... Hmm. Znaczy, jestem szczęśliwy przecież! Psst, to gdzie moje faldolce? Nigdzie. Dobra, jest do rzeczy, do rzeczy, nie. No to właśnie, teraz komentujemy go, Teriana. Czy się poprawił? No bo serio. Już tyle ma hejtu, że aż ona powinna już zrozumieć, że takiego kontentu się po prostu nie robi. Ale zanim to. Musisz zasubskrybować tego spoceńca, inaczej przyjdę ci do domu i wysz... i gębę wyszoruję gąbką. Znaczy wcale ci nie zagrażam. Nie no, żartuję, stary, nie. Nie, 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 pobijaj tego filmu. Wszyscy serio chciałeś skipnąć. Serio. Masz mi odpalić ten film i to już. Serio nie wyłączyłeś tego filmu? Dziwne. No ale dobra, bo już tak pięć minut bezsensownie gadam. Tak zwane farmazonienie. Oj, zapomniałam coś sprawdzić. Um... Dobra, jak ja patrzyłem ten, kiedyś na ten content, znaczy wczoraj, to było sto dziesięć subów. No i ja się nie dziwię, jak ona jest toksikiem totalnym, nie? To ja się nie dziwię. Dobra, przechodzimy do pierwszego TikToka. Psst. Raczej shorta. No bo ja mam, ja mam, ja mam spokojnie. No ale nie chcę mi się sprawdzić tego tysiąc skurczybyków. No dobra, no, ale zaraz. O, jaka szkoda, koło zniknęło. No cóż, no to przejdźmy do jedynki.
Scribble, scrap, glab. Dribble, double, scribble, scrabble, glibber, glab, squab. Squabble, double, glibber, glabber, scribble, scrap, dab. Dribble, double, scribble, scrabble, glibber, swab, glab. Ooh, ha, ha, ha. Mm.
Oj, to dopiero pierwszy TikTok z dwóch. A ja już chcę umrzeć po prostu. Dobra, no to wcale, wcale to nie jest druga wersja tamtego, którego wcześniej komentowaliśmy. Nie no, wcale. Nie no, wcale. A ten w ogóle montażysta, który to nagrywa, to w ogóle to on, to on musi być chyba odkupiony, nie? Chyba sto złotych za stawkę, nie? A jak nie płaci ci Linux, to ja ci zapłacę dziesięć groszy, nie? Bo <clears throat> nie wiem, jak ty jeszcze nie umarłeś z cringe'u. No ale dobra, no. Ta, to ja to opisałem. Here come, oczywiście. Jaki to będzie TikTok? Dobra.
I wish I was a krasnoludek. No school, no work, just hopsasa.
Ty, pierwszy filmik, który się <laughs> dobrze przyjął. Ty, nie, no ja. Zobaczmy sobie na komentarze. Ogórek, to jak ty jesteś to ten montażyst
I wish I was.
są, to normalnie współczuję ci. Zapłacę ci nawet napiwek. Jak można w takich dresach na park trampolin? To nie dres, tylko poza tym. To nie dresy, tylko spodnie, a poza tym tym tak się chodzi. No, no to chyba... <laughs> Chyba zostawiliśmy się cię w dwa tysiące dwudziestym drugim. Dodam dresy, że dresy to też spodnie. Ach, a, czy każdy to to wie, jakby X D i jakby to X D. Ale wiesz, że ty mogłeś w każdej pozycji kliknąć edytuj, a nie musiałeś pisać ten dwa razy tego. Serio. No to, a po drugie, to jak to to samo wiesz, to czemu to mówisz, że to dres, tylko spodnie, a poza to... Ale to ty napisałeś, ale to spodnie, a nie dres. Ty takich prostych rzeczy nie odróżniasz. Ta, te, jeden technikum już to widzę, jak nawet orto nie umiesz. Jakbyś, jakbyś popatrzyła na swoje, oj.
Mi podpowiedź. Ostatnio pod jednego mojego filmu napisałem, co, że niedouczony kit. O, po pierwsze, bo ty masz głos jak ośmiolatka, bo ostatnio nagrałeś film. Na mnie? Wiecie co? Jak mam być szczery? Szczery. Poczekajcie. Dobra, już po. To wygląda na jedenaście dziesięć lat, nie? Dla mnie, moim zdaniem. Bro! Nie no, stary, wcale nie piszesz tego. Pięć razy. A co się oprujesz, że popłakać się do mamusi? Jakby, czemu, czemu ja czytam jak w ostatniej dramie z Blue Ga- Gamer? Oh. Ale teraz jest spoko ziomeczkiem. Bro, jak, być, jak cię nie znudził żył, to nie wyżywaj się na innych. Masz co robić, rozumiem, że chcesz rozwalować energię, bo inni wyzywają ci szkołę, ale ocenę, ale to nie powód. Ja wiem, Lynxxy_Meow, że ciebie biją w szkole, no ale bez przesady ją chociaż szanują. Śluna z ciebie wyzywają. No. No tylko mała różnica jest w wyzywaniu tam w prawdziwym życiu, no i na internecie. No, ciekawe za to za różnica. Co to za różnica? Dobra, zgadnijcie sobie, bo nie chce mi się myśleć. Piszę się słusznie, a nie słusznie, poza tym... No. <laughs> Jak napiszę właśnie, nie, bo niektórzy się czepiają, że nie piszę tych dodatkowych liter. No to zobaczcie, zobaczcie. A nie, dobra. Poczekaj. To miałem. Ty, coś mi się klawiatura ustawiła. Dzięki klawiaturą. Nie, no dzięki. Ty, pierwszy raz. Dobra. Jeszcze tylko M, jakby ci to powiedzieć, nie zrozumiałam żadnego błędu ortograficznego. To już bardziej ty. Ja. To był nie błąd. Po prostu. Dobra, bo ja już się zagubiłem, nie? Bo słusznie to nie błąd, to po prostu nie dostało polskich znaków, bo widać, że jest prosto z klas pierwszych i trzecich. No nie chcę cię zmartwić, stary. No ale ty chodzisz do jakiejś zerówki, nie? Nie chcę cię zmartwić, nie? Ale nie chcę cię martwić, nie? Bro, nie wyzywaj, tylko wyzywają.
A co ma piernik do wiatraka? Dobra. Dziewczynko, jakby ci to powiedzieć? Nie zrozumiałam żadnego błędu ortograficznego, to już bardziej ty... Nie no. To nie błąd ortograficzny napisać złej litery, to... Znaczy nie złej litery, tylko dodatkowej litery. Jak to się nazywało? Wiecie co? Muszę trochę odpocząć. Obejrzmy tego singielkę. Bo chicken. Kurde. A, ta stara animacja trochę po prostu kok. Dobra, poczekajcie. Dobra, już odpoczęło sobie. No to w sumie obejrzmy jeden odcinek, nie? Bo chcę się pośmiać. Przysięgam, że brał dosłownie losowy odcinek, nie? E, poczekajcie, bo idę zwylosować od tej grafiki. To może zobaczymy kolejnego singielkę, który... Nie, no nie zgadniecie, nie?
I am the glub glub gab
Wiem, że ona jest zaznaczona jako dla dzieci. No ale... Ale... No właśnie, ale... Nie lubi @Lynxxy_Meow. A lubi @Lynxxy_Meow to grzew główny. Dobra, nieważne. Poczekaj. Pierwsza, co to w ogóle jest? Kurde, słońce odbija ten komentarz. Bo tak, mam biurko obok okna. Możecie widzieć tu. Widzicie, to moja myszka tu, tu. O kur... Dobra, skończę szybko materiał.